Witam, tutaj yy, Kompot.
Oraz tak.
Tak, jesteśmy na mapie yy, Des Detorn, tak chyba jakoś. Stwierdziliśmy, że to dziwna mapa i dość straszna.
No. Jakaś hitlerowska.
Tak, było widać tam bombę.
O.
Byliśmy gdzieś tutaj...
No. Gdzie to było, nie?
Gdzieś w jakiejś komnacie, nie wiem.
Jakieś takie...
Tak, ale ta mapa jest naprawdę straszna. Co chwilę są jakieś odgłosy takie dziwne.
No.
Jęki. <laughs> Nie możemy się odnaleźć gdzieś tutaj. Gdzieś tutaj była taka fajna komnata.
O, tu było. Tu szliśmy.
A, no tak, w prawo, w prawo. <laughs> Dobra, nie. Ej, tutaj, tutaj już byliśmy.
Nie.
Po lewo, no tam szedliśmy.
Nie, nie wy... O, patrz. Nie.
<laughs> Tutaj chodź.
Nie no.
Tutaj byliśmy, Deklu.
Już wiem. Tu, tu chodź.
No tu byliśmy.
Aha, to jest obwodnica. Nie no, coś...
Ej, poczekaj, ja wiem gdzie iść.
I...
Chodź.
Ja też już wiem, gdzie jest.
Chodź, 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 chodź. Na, no, na prawo.
Tędy. I na lewo.
Na prawo! <laughs> Na lewo nic nie ma.
I na prawo.
Tutaj, bo trzydzieści sekund zostało, nie zdążymy. Tutaj.
A.
A, widzisz? Tak, ja pamiętam. O, to było tutaj.
No. I teraz w lewo.
Tutaj.
W prawo.
Y
<laughs>
Są ścieki. A, wiem gdzie już będziemy. Na następną rundę gdzieś tam dojdziemy.
No.
Tak, studnia. Ej, to tu chyba było. No, to tutaj było.
Dobra, spotykamy się koło bomby. Wiesz, że to jest swój spawn?
Okej. Ej, było słychać takie pociski, jakby ktoś strzelał. Poczekaj na spawnie, ja tam do ciebie idę. O, przy okazji zapraszamy na serwer, jest bunny hop, nie?
Okej.
Oczywiście.
No. B F dwa, F dwa plus Bunny Hop.
Powiedziałem właśnie to.
Nie, też nie.
Uuu.
Na razie no...
Tak. A.
Nie szukamy adminów nowych.
Bo mało.
Ale oczywiście dziesięć reklam plus dziesięć złotych.
Tak, na razie nikt nie gra, więc...
Yy.
Jesteś tutaj?
A, jestem koło bomby hitlerowskiej.
Jesteś tutaj? O, ja, ja przyszłem na twojego respa, przyszedłem.
No to nie, to nie mój... Yy, skapłem się, że to nie mój resp.
Aha. O, pokażę wam właśnie, może ja sam tutaj pokażę, jak dojdę gdzieś. O, tu jest ta komnata. Dziwna komnata, a tam są lochy.
Ja tam właśnie idę.
Tak, to chodź, jak znajdziesz drogę, nie mogliśmy znaleźć jej. Chciałby.
Jestem koło tej studni takiej.
Tak.
Koło mojego spawnu, tego niby mojego.
To chodź, poczekaj tam, ja pójdę już, bo tam słychać takie pociski dziwne.
Tutaj gdzieś.
Eee. Słyszysz mnie?
Słyszę cię. Tak, to była straszna mapka. No znaczy może nie tyle straszna, co dziwna.
No.
No, ale no... Tak, na pewno takich mapek nie będziemy grali, chyba że chcecie. Tak, no, no i zapraszamy na serwer, I P będzie w opisie. No i, no i do zobaczenia.
No. No, cześć.